Jest już zgoda Narodowego Funduszu Zdrowia i w marcu bieżącego roku w Ostrowieckim Szpitalu zostanie uruchomiona kolejna poradnia specjalistyczna.
To jest program leczenia niedokrwistości u pacjentów niehemodializowanych erytropoetynami.
Co warto podkreślić, ostrowiecka lecznica będzie trzecim punktem na mapie medycznej regionu, w którym ten program będzie realizowany.
To jest taka sytuacja, że mamy pacjenta z niewydolnością nerek, który jeszcze nie musi być dializowany, a ma anemię, które można leczyć w ramach tego programu erytropoetyną, czyli takim hormonem produkowanym przez nerki, który pobudza tworzenie krwi.
Program w całości refundowany jest przez Narodowy Fundusz Zdrowia. Kryteria określające włączenie pacjenta do programu zostaną rozesłane do przychodni podstawowej opieki zdrowotnej i niepublicznych poradni specjalistycznych działających na terenie miasta. A potencjalnych pacjentów, którzy mogliby skorzystać z leczenia w nowej poradni, w Ostrowcu nie brakuje.
Proszę pamiętać, że pierwszym czynnikiem sprawczym niewydolności nerek jest cukrzyca, a ekspansja cukrzycy wykrytej, niewykrytej, wykrytej późno jest taka, jaka jest w tej chwili. A my tym chorym nie mieliśmy co zaproponować, powiedzmy sobie. Nie mamy też jeszcze rozeznania, jaki będzie, bo musimy zacząć ich leczyć, jaka będzie odpowiedź pacjenta na leczenie.
Jeszcze w kwietniu powinna zostać uruchomiona poradnia kardiologiczna w szpitalu. W tym roku jeszcze będzie jedna specjalistyczna, ale o szczegółach na dzień dzisiejszy dyrektor lecznicy mówić nie chce. Na koniec bieżącego roku w szpitalu w Ostrowcu Świętokrzyskim do dyspozycji byłoby 14 poradni specjalistycznych.